Co nakradłem, to nakradłem, trochę wstydu się najadłem. Używajmy póki czas, bo za sto lat nie będzie nas. Jak już kradniesz na poważnie, bierz miliony, bo to ważne. Jak cię złapią, nie wymiękaj, przed ołtarzem szybko klękaj. Kiedy kradniesz, bardzo proszę, bierz miliony, żadnych groszy. Niech nie zdradzi ciebie mina, głośno krzycz, że Tuska wina. Używajmy póki czas, bo za sto lat nie będzie nas.
Bo nakradłem, bo nakradłem, trochę wstydu się najadłem. Używajmy póki czas, bo za sto lat nie będzie nas. Jak już kradniesz na poważnie, bierz miliony, bo to ważne. Jak cię złapią, nie wymiękaj, przed ołtarzem szybko klękaj. Kiedy kradniesz, bardzo proszę, bierz miliony, żadnych groszy. Niech nie zdradzi ciebie mina, głośno krzycz, że Tuska wina.